Objawy ADHD u dziewczynek. Dermatilomania. To może być osobne zaburzenie, ale równie dobrze może współwystępować z ADHD i często występuje. Dermatilomania jest to zaburzenie, które polega na rozdrapywaniu wszelkiego rodzaju strupków, wszelkiego rodzaju ran, wszelkiego, nawet zwykłym takim drapaniu skóry, które prowadzi do przerwania tej skóry, do pojawienia się zranienia, któremu później Twoje dziecko nie chce pozwolić się zagoić. Bardzo często występuje, bardzo jest widoczne. Twoje dziecko ugryzł komar, tak, ma jakieś zaczerwienienie, ma jakiegoś, nie wiem, wkrostę z tego powodu. Zaczyna to drapać. Zaczyna to drapać bardzo długo i takie drobne ranki, które się pojawiają na ciele, potrafią miesiącami na tym ciele być. Z mojego przykładu, bo też u mnie występowało to zaburzenie, miałam alergię. Miałam alergię skórną, szczególnie często na twarzy, w okolicach ust. I przez całe dzieciństwo przy tych ustach wiecznie coś się działo, wiecznie były jakieś krosty, wiecznie były jakieś strupy, wiecznie nic nie było w stanie się zagoić. Co drugim słowem, które słyszałam, było nieskup. Oczywiście to w żaden sposób nie działało, natomiast faktycznie jeśli widzicie, że wasze dziecko drapie skórki, drapie wszelkiego rodzaju ranki, skaleczenia, ma w nie wiem, krosty, nawet trądzik, który się pojawia, niczemu nie daje twoje dziecko się zagoić. Nawet jeśli przez moment się podgoi, to za chwilę znowu ten strupek jest zerwany i proces gojenia zaczyna się od nowa. Więc to jest dosyć charakterystyczne i często współwystępujące z ADHD, szczególnie u dziewczynek.